Przed nami 475 odcinek serialu Akacjowa 38. Teresa czuje, że umiera i zaczyna żegnać się z najbliższymi. Wysyła też Cayetanę do Maura, by mu przekazała, iż widziała, do czego zdolna jest Humildad. Ursula spotyka na ulicy Cayetanę i zarzuca jej, że Teresie robi to samo, co swojej zmarłej córeczce. Sprawdźcie, co jeszcze wydarzy się w 475 odcinku Akacjowej 38, Akacjowa 38, odcinek 475 we wtorek, 15 października 2024 roku, o godzina 18:45 w TVP1. Co się wydarzy w nadchodzącym odcinku serialu Akacjowa 38? Streszczenie odcinka 475 serialu Akacjowa 38, Teresa czuje, że umiera i zaczyna żegnać się z najbliższymi. Wysyła też Cayetanę do Maura, by mu przekazała, iż widziała, jak Humildad wstała z wózka. Felip po raz kolejny spotyka Huertas w swoim domu i stanowczo zakazuje jej rozmawiać z jego żoną. Casilda godzi się z Martinem. Ursula spotyka na ulicy Cayetanę i zarzuca jej, że zapewne Teresę zabija powoli tak, jak swoją córeczkę Carlotę.